My jesteśmy małżeństwo, cholera jasna.
W rolach głównych.
Czerwona Jerzemina, czerwona Jerzemina, cholera cudowna jest kochana dziewczyna moja Asia, Basia, Jęrzemina, czerwona Jęrzemina. Ba, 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 o, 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 o. Mogę poukładać też różne rzeczy. To jest szybko na ten temat. Jak ona to też układa, a ja to robię na żywo, a nie na jakieś całe te. Całe te to można, zrobimy całe te. Przyjdzie czas. Będzie całe te. No i już. Dziadek szedł, zawsze herbatę mówił, jako, co chcesz do picia, czy może ci kawę z mlekiem, czarną kawę z mlekiem. Może dziadek zrobić. Oni
Bardzo lubiłeś czarną kawę z mlekiem?
tak, lubiałem pić. Lubiałem, jak dziadek mi byłem robił, święty pamięci.
Widzę łzy w oczach masz, łzy.
A dobra, ty już nie płacz.
Wojtek jedzie po mnie jak po maśle.
Jadę po maśle? No było słychać właśnie dzisiaj na filmach.
Ale dzisiaj...
Nawet obiadu nie dałeś zjeść. Masz, możesz sobie zjeść sam to.
Ale dzisiaj troszeczkę był spokój.
Nawet ty przybierzesz się, nie umyjesz się, nie masz czasu.
Ostatnio siedział
Leniu ty.
na swojej dzielnicy na ławce. I ja mam apel do pana dyrektora pogotowia na ulicy Poleckiej, ażeby zastanawiał się, do kogo wysyła pogotowie. Bo może naprawdę karetka była potrzebna była w inne miejsce. A Straż Miejska wezwała, że człowiek udaje, że chory.
Ale nie wie od...
Sprawdzili, czy wszystko w porządku ze mną. Wirus jest, przepraszam bardzo.
Ale nie wie od której pory, bo jak się nawącha, to ludzie wzywają Straż Miejską.
Trochę.
Straż Miejska jedzie. Czekaj, my weźmiemy taryfę.
Proszę na mnie nie nagrywać, bo to kurwa zaraz kamerę rozpierdolę, kurwa. Nie masz prawa nagrywać na mnie.
Ja nagrywam
Nie na mnie nagrywasz też.
na Straż Miejską.
Proszę mojego imienia, kurwa nic. I mnie tutaj nie ma, dziadu.
Sam dziad. Dziad, kawaleryjski dziad.
Pierdol się, kurwa.
Właśnie odpierdol się. I Straż Miejska nie tylko dla takich ludzi, jedną wzywajcie, ale 5 pogotowia, albo 100, albo wszyscy.
Komunistyczna świnia.
I was wszystkich tam potrzeba. A które będą ludzie naprawdę potrzebować pomocy, to nie ma was, bo do takich ludzi nie chcecie przyjechać, pomagać.
Na mnie nie masz prawa, kurwa, nagrywać. O, w sobotę się okaże, kto to nagrywa takie filmy na mnie.
Tylko pomagacie dla pijaków, alkoholików, narkomanów, którzy siedzą w lasach, przy blokach, srają, wąchają i tak dalej.
Komu? Przepraszam bardzo, mam w tym burdelu siedzieć, w tym domu?
I chlają.
To nie dałem, to szałas.
I
O, będę, może spokojnie zjem. Wreszcie nie wysłuchiwać non stop. No dobrze właśnie.
Właśnie Aśka właśnie ciebie namówiła.
Już zaczynasz? To zaraz ja pójdę na podwórko. Ja na policji powiem, kurwa. W sobotę się wybieram właśnie na policję.
Gadaj na. Gadaj!
I będziesz odpowiadał za nagrywanie na mnie głupot takich.
Gadaj! Gadaj!
Dobrze.
Ja cię biję, że ja ciebie nękam wszystko.
Będziesz odpowiadał za to. Nie masz prawa mnie nagrywać, nikt nie ma. Tak samo będzie po linii. Ten będzie odpowiadał za nielegalne nagrywanie na mnie filmów i głupot gadanie.
Na mnie gadaj. Bo ja nagrywam.
Nie nagrywasz?
Pewnie, że ja kamerę sprzedałem tamtą.
No to sprzedasz też.
Bo nie warto mnie nagrywać.
Ja cię nie nagrywam, przepraszam bardzo. Proszę się nie odzywać, ja nie jestem z ciebie, żeby na moim kanale, żeby ciebie było słychać. I nie masz prawa na mój temat na swoim kanale wypowiadać się. Ty wyzywałeś.
Kobiety i wy chcecie jego wziąć za żonę?
O. Właśnie, nie dam rady znów jeść. O, podgrzałem i nie da rady, zaraz ci to na łeb, kurwa, rozpierdolę ci.
Chcę, żeby na łeb było rozpierdolone.
Właśnie, co powiedziałeś, kubkiem pierdolnij mnie.
Nie ja mówię, tylko nieznany. Mówię, powiedz dla Wojtka, żeby kubkiem pierdolnął tobie w łeb. Tak. Zaraz zadzwoni nieznany. Dobrze, że Wojtek jedzie po tobie. Kubkiem jemu!
O, słyszeliście?
Łopatą jemu!
No dostałeś paczkę, wszystko zabierasz, wszystko zabierasz sobie.
Tak.
Jak ty takimi maszynkami nie golisz się, to możesz kurwa nogi golić.
Z czego? Z nogi? Kurwa, z nogi żyletkę. Jak się zrobi z nogi żyletkę?
O, słyszeliście. Już mi się nie chce jeść.
Kurwa, powiedział, z nogi możesz się golić się.
Brzydzę się ciebie tutaj. Już tak mi dokuczasz, jak nie wiem co.
O, ja tobie dokuczam, tak?
A co, nie dokuczasz?
O, dokuczam.
A dlaczego tutaj policja non stop przyjeżdża?
Zapytaj się wariatów. Dlaczego Straż Miejska przyjeżdża na mnie? Dlaczego?
Ty nie...
Powiedzieli, że ja mówię, kto wysłucha SMS-a? A kto tu mieszka?
To ja wysłałem SMS-a?
Powiedzieli tak.
Tak, srali.
Powiedzieli tak.
Słuchasz wszystkich, kurwa, głupot.
Ja jutro zawiozę te kserokopiarki na złom i pojadę do ich, kurwa.
To jedź. No, przyklina non stop, przyklina.
I
Ty Boży jesteś, ty w Boga wierzysz. W diabła, a nie w Boga.
dam. O, ty w Boga wierzysz.
Krótki film. Widzisz? Tutaj nie można nagrywać.
O, ty w Boga wierzysz.
Przeklinam ciebie. No to właśnie jego. Widzieliście, ile ja poprałem? To on nosił tutaj. O, tam jeszcze te spodnie. O, buty już suche. O, slipki, skarpetki. Wszystko po prostu. Ja non stop muszę. Ja pokazuję, jak jest. Tego tutaj nie było. Tu był porządek. Tu wszystko było wyrzucone, posprzątane. No, ogółem kalosze. Całe te wszystko po prostu macie. Możecie sobie. O. Co mówiłem? O. Zobaczcie, o. Kola. Nikola. Wszystko. <laughs> Nie wiem, jak to będzie, ale ogółem jak to będzie, to będzie. Ja poprałem.
Koc. I wszystko jak pachnie. Niech pan Krzysztof K., jak to się mówi, powie, czy to nie pachnie, czy to śmierdzi.
Pachnie.
Nie wiadomo, może śmierdzi gównem.
Pachnie.
Nie, o, śmierdzi. Śmierdzi. <laughs> Na pewno nie śmierdzi tak jak <laughs> śmiechu warte. Trochę poprałem, w domu pobyłem. I ogółem. O, to posechnie. Całe te wszystko. Tak to jest właśnie. No to też wyschnie. O, puściłbym bąka. <laughs> No nie szkodzi na świeżym powietrzu, co to mi się nie stało. <laughs> Okno było <laughs> otwarte. Teraz będę zamykał. Cholera.
Co, może ja będę prać za Wojtka jego ubranie?
Co? Ty masz moje ubranie prać?
Powiedział człowiek nieznany, że ja mam prać.
No ja sobie prałem, powiesiłem już.
Nie powiedziałeś. Powiedziałeś.
Powiedziałeś. Ja widzę film ten, ja widzę film. Ja zaraz powiem, żeby wykasował, a nie to będzie inaczej.
Zbanowany będę!
Będzie inaczej. Wykasuj ten film.
Nie!
Wykasuj ten film. To ja zarobię tobie, że będzie zbanowany.
To dobrze właśnie, ja chcę.
Tak. Tak.
Nie, ja pokazałem, że trzeba to...
Tak. Wykasuj ten film!
Nie!
Wykasuj ten film! Wykasujesz.
Nie.
Wykasujesz. Wykasujesz.
To wyłączam komputer.
Widzicie państwo? Widzicie? Jak gra? Jak gra na nerwach?
Ja podwórko pokazałem, kurwa!
Widzicie? Widzicie? Widzicie?
Podwórko pokazałem!
Widzicie?
Że trzeba Opla sprzedać i komputer i
Widzicie? Widzicie? Jak męczy wasz przyjaciel! Jak męczy wasz przyjaciel chce mnie zabić! Chce mnie wykończyć!
No warzywno. A tu te miseczki pochował, kurwa, że ledwo znaleźć. No tak, no to wszystko twoje. To wszystko twoje. Ja tobie to wszystko zostawię, jak mi tutaj... Ja najważniejsze rzeczy zabiorę, a to wszystko tobie zostawię i powiem ci papa. Tak jak pomachałem dla Moniki z Krakowa. Papa!
Lej po łebie! Lej! Lej po łebie!
Sam lej, kurwa, ja zaraz na policję dzwonię, kurwa.
Lej po łebie, ja też pojadę!
Kurwa się kończy, kurwa, twoje tutaj zabawa, kurwa.
Lej! Lej po łebie! Lej!
Zabawa ci się skończy, kurwa, za takie, kurwa.
Lej po łebie, lej! Lej po łebie! Lej, bo ja nie chcę, żeby komputer szedł! Wyłącz!
Ja nagrywam, jak sam nagrywam, to normalne, spokojne filmy. Sami widzicie. Tu nie ma takiego czegoś, żeby tutaj nie można nagrywać. Ja tu chyba lighta nie będę robił. Muszę się wyprowadzić się stąd. Jak najszybciej. No. Imieniny mam. No. Będzie sam tutaj siedział. Mnie to nie interesuje, co z nim się będzie działo. Zaraz dzwonię do dzielnicowej, czy może...
Dzwoń, żeby przyjechała, żeby mnie zabierała! Dzwoń! Ja wszystko powiem, jak pokażę to! Dla dzielnicowej pokażę!
Co ty pokazuj, to możesz pokazywać!
Tak! Tak! Buteleczki pokażę! Tak!
To pokazuj! Co ty mnie straszysz, no!
Tak!
Mandat zapłaciłem i chuj mi możesz zrobić, kurwa, kurwa.
Przeze mnie? Przeze mnie zapłaciłeś?
Co?
Przeze mnie?
Tak, przez ciebie. Wyganiałeś mnie z domu, ja chodziłem wąchać.
Ach ty cholero jasna! Kłamczuchu ty cholerny ty!
Tak to było wszystko przez ciebie, nagrywaj, nagrywaj. Niech ludzie wiedzą.
Dzwoń nieznany, że to ja winny!
Kurwa, wszystko.
Że to ja winny!
Włącz komputer! Włącz to!
Że ja daję się na ulicy dla każdego mężczyzny!
To! Dostałeś pieniądze, będziesz za wszystko płacił.
O! Tak!
Tak!
Czym? A! Nie będę mówić nic.
Na wszystko przyjdzie pora. Przyjdzie dla ciebie do wora. <laughs> No cholera.